Dobra, czas stać się potęgą. Te ziemie nie wystarczą. Muszę jeszcze zaatakować inne kraje.
Nie błagam, nie atakuj nas.
Zambio, pomóż proszę.
Okej.
Haha, i co R P A? To? Dobra, tyle terenów na razie wystarczy. Jeszcze przez przypadek rozwaliłem Malawi.
U S A mogę trochę wojska, oczywiście. Zacznij podbijać Amerykę Południową. Dobra Kuba, poddaj się. Co ty tutaj robisz Niemcy i dlaczego zniszczyłeś Bahamy? Polska mnie zaatakowała i uciekłem do U S A. Ale łatwo z tym odklejeńcem. Teraz jeszcze te wypierdki. No i teraz mam trochę terenów. Dobra, Unia Europejska i NATO już upadło, więc chyba mogę. Holandio, rozbiór Belgii. Okej, i jeszcze Luksemburgu.